Kto w 30 sekund wymieni więcej rzeczy, którymi nie trzeba się przejmować dzięki robotowi sprzątającemu ROBOROCK Qrevo 5AE.
Odkurzanie w nawet ciężko dostępnych miejscach dzięki technologii FlexiArm.
Porozrzucanymi rzeczami po pokoju, bo robot je omije.
Mopowanie uporczywych plam dzięki mopom obracającym się 200 razy na minutę.
Praniem i suszeniem padów mopujących, bo stacja dokująca robi to automatycznie.
Nie muszę się przejmować splątanymi na odkurzaczu włosami, które trzeba później ręcznie wyjmować, bo dzięki szczotkom Duo Divide ROBOROCK wyssa wszystkie włosy na swojej drodze.
Tym, że psia sierść się poplącze, bo dzięki specjalnym szczotkom Duo Divide, za pomocą których...
Splątane włosy i sierść liczą się jako jedno.
No dobra, no to nie trzeba przejmować się tym, żeby zdejmować pady mopujące przy odkurzaniu dywanu, bo one same się podnoszą.
Tym, że obudzi mnie w nocy, bo pracuje bardzo cicho.
Tym, że znowu zapomniałem odkurzyć, bo on robi to za mnie.
Tym, że będzie bałagan, jak znajomi zaskoczą mnie niespodziewaną wizytą.
I wreszcie tym, że nie będę mieć czasu na sprzątanie rzeczy po powrocie do domu.
Mamy remis, ale dzięki robotowi wygrywają wszyscy, którzy chcą mieć więcej czasu dla siebie. Już teraz sprawdź robot sprzątający ROBOROCK na mediaexpert.pl.